Bodzio, gdzie się twój amor podział?
Oj, Hanuś, moja Hanuś, kontrabanda Bogusia wykończyła i nie mam już zdrowia na ten sport, ej.
Poniedziałek to już, nie niedziela. Czas pożegnać występy ze sceną. Poświątecznie łeb napierdziela. A madamy walczą z migreną. Nikt nie zważa dziś na wirusa i nie duma o Niepodległej. Kaczor dopadł nawet Platfusa. Konfederat też ciepły ledwie. Nogi w letniej, łeb w zimnej wodzie. I tak samo na wsi jak w mieście. Można by rzec, zgoda w narodzie. Duch zwyciężył materię. Nareszcie. Nie zrozumcie niczego opacznie. U nas długo nie potrwa ten gest. Koko spoko. Od jutra się zacznie dobrze znany kociokwik. Tak jest. Parę trosk przemknęło koło mnie. Z zachwytami przetoczył się wózek. Jeszcze tylko trzy dni, więc dociągnę. Powolutku, spokojnie, na luzie. Tu Zadupie jest wciąż, nie Warszawka. Tu wolniutko czas sobie pomyka. Nic nie goni mnie. Żadna drzystawka z politycznych salonów nie tyka. Tu początek jest taki jak koniec, bez marchewki żadnej i kija. Tutaj baby mniej jakby szalone, więc nie plują aż tak, nie drą ryja. Proste sprawy, tak samo jak dróżki. I uśmiechy szczere na twarzach. Tu są kićki na wierzbach, nie gruszki. Niemożliwa to rzecz, a się zdarza.
U mnie jakoś nie gra orkiestra.
Oj, Hanuś, moja Hanuś, popatrz na te piersi, bo jak mi wyjdziesz na sufit, będziesz se cały tydzień patrzyła.
Nie zawracam tym sobie gitary. Nie odliczam dni do Sylwestra. Nowy rok? Ja jestem już stary. Zakopane? Londyny? Paryże?
Ale już nie będę, ale już nie będę, bo jaja nie targane.
Cóż ta noc pełna tak wrażeń. Znów o rok do Kostuśki bliżej. Taki to jest Sylwester marzeń.
Ale ja nie będę, ale ja nie będę, bo czasy zapomniane.
Lipny szał, choć ludzie zapłacą za ten pokaz.
Naprawdę nie będę, naprawdę nie będę, bo czasy zapomniane.
Ot, taka durnota. Z marzeń tych zostanie co? Kaczor. Nawet taki kaczor bez kota. Wszystko to jest złudą i zmyłką. Byłem tam już nie raz. Nie chcę wracać. Tak więc u mnie bez zmian. Chichot tylko.
Oj, Hanuś, moja Hanuś, jak za młodu jajcami handlujesz, to na starość seksu nie czujesz, hej.
I z nowego roku, i z kaca.